There is one present power in the mind of God. I feel with the powerful white light of spirit. This light dissolve all darkness and limitation and set me free. Only the highest vibration can I enter. May the Holy Spirit guide and protect you and set you free. Jesteśmy tutaj dla przyczyny. Nic nie istnieje bez przyczyn. Przyczyna jest naszym nauczycielem na naszej ścieżce, na której my stoimy i wędrujemy. Spójrzmy na naszą ścieżkę. Kim jesteś, mój przyjacielu? Jak stąpasz po tej ścieżce? Czy lekko, czy ciężko? Jeżeli ciężko stąpasz, niesiesz cierpienia, bóle swoje z przeszłości, czy rodziny, czy całego świata. Spójrz na swe ciężary, które w życiu niesiesz. Kiedy się im przyjrzysz, zobaczysz, że one znikają. Przyjrzyj się im z bliska, i z lewej strony, i z prawej. Wtedy stąpasz lekko, tak jak oddychasz. Jest to tchnienie, tak jak piórko lekkie, kiedy oddychasz lekko. Jaki jest twój oddech, mój przyjacielu? Jak oddychasz? Lekko czy ciężko? Zawsze zatrzymuj pomiędzy dniem i nocą.
Zatrzymaj oddech, kiedy wdechniesz. Zatrzymaj wdech. Jak patrzysz, mój przyjacielu? Czy patrzysz lekko, czy ciężko? Spójrz na siebie, jak spoglądasz. Obserwuj swoje oczy zewnętrzne i spójrz, jak pracują oczy wewnętrzne. Oczy mamy wkoło siebie, tysiące oczu. Nasze zewnętrzne oczy są tylko jak fala na morzu, na powierzchni. Gdy się zanurzymy w głębi oceanu, rozpoznamy prawdę. Jeżeli raz jej dotkniemy, będziemy wszędzie jej szukać. Prawda nie ma końca. Dlatego jesteśmy poszukiwaczami w naszym życiu. Po to tutaj jesteśmy, po to spotykamy się razem i uczestniczymy w tym obiedzie. Jaka dusza nasza piękna jest. Tak piękna i delikatna, że gdy chcemy ją dotknąć, dotykamy ją bardzo z ostrożnością wielką. Jest delikatna jak zapach róży. Jakie jest twoje ucho, mój przyjacielu? Czy słyszysz ciężko, czy lekko? Jeżeli słyszysz ciężko, możesz zatonąć ze swoimi ciężarami w swojej głuchocie. Więc otwórz ucho. Czytaj pomiędzy liniami. Czym się żywimy? Żywimy się słowami, żywimy się spojrzeniem, żywimy się mówieniem, dotykiem, smakiem, zapachem. Każdy z nas ma inny charakter. Jesteśmy charakterem tak jak jabłoń rodzi jabłka, śliwka rodzi śliwki i marchewka również ma swój charakter. Więc nie zmieniajmy drugiego charakteru, bo w ogrodzie mamy i śliwkę, i jabłko, i gruszkę, piękne róże i tulipany. Każdy z nich ma charakter. Więc nie zmieniajmy czyjegoś charakteru. Akceptacja jest tak jak wichura, która przeleci przez ciebie a w ogóle cię nie zachwieje. Chwiejność jest, kiedy jesteś uparty w niektórych rzeczach. Upartość, która jest narastająca, jest jak kamień, którego później, aby go zmiękczyć, wymaga dłuższy okres czasu. Kamień jest potrzebny, jednak nie jesteśmy kamieniem. Jesteśmy delikatni, tak jak zapach. Więc bądźmy zapachem. Jak jesteśmy różą, bądźmy zapachem róży, zapachem tulipanu. Cóż za piękny ogród, kiedy akceptujemy wszystko, co w nim jest. Gdy się pojawi jakiś chwast, szybko go wyrywamy, niczym się rozwinie. Jak to robimy? Wchodzimy do ogrodu przez bramkę, obserwujemy, jaki piękny jest, ale kiedy chwast zauważymy, zaraz go wyrywamy. Stąd to spojrzenie. Spojrzenie ogrodnika, kiedy my jesteśmy nim właśnie w swoim ogrodzie. W naszym ogrodzie jest wszystko. Więc jeżeli zauważymy chwast, wyrywamy go natychmiast. Wymaga to dyscypliny, dyscypliny spojrzenia. Czy umiemy słuchać, kiedy róża mówi, żebyśmy do niej przemówili wierszem, czy powiedzieli piękne słowo. Charakter. Cóż to za cierpienia, powiedział pewien człowiek. Cóż to za spojrzenia na cierpienia, bóle, te wszystkie istoty, które nieraz żywimy. Dzisiaj jest dzień, wielki dzień, wielki dzień przemiany, przemiany naszego spojrzenia, słuchu i mówienia. Dzień wielkiej przemiany naszego umysłu, ponieważ kiedy spojrzymy, fala przepływa do naszego umysłu. Kiedy słuchamy, Dzieje się to samo. I kiedy mówimy, czy wiemy, co mówimy? Czy wiemy, co chcemy? Kim jestem? Zapytał człowiek przy bramce, kiedy miał wejść do ogrodu. Przecież jestem ogrodnikiem. Stąd wszystkie bóle i cierpienia, które budujemy sami, względnie falami, przychodzą jeszcze sprzed urodzenia. Przyjrzyjmy się im. Spójrzmy na nasz zapach naszego żywota. Miejmy czas przyjrzeć się sobie przez naszą wędrówkę. Jaka piękna wędrówka, kiedy stąpasz lekko. Czy mamy czas przyjrzeć się sobie? Czy znajdziemy czas przyjrzeć się sobie? Kiedy już opanujesz spojrzenie samego siebie, będziesz spoglądał na siebie z uśmiechem. Zaakceptujesz wszystkie tajfuny, wszystkie wiatry i burze, które będą przechodzić przez ciebie, ale cię nie zachwieją. Korzeń jest twój głęboki, głęboko zasiany, kiedy ziarno było zasiane wiele istnień temu. Kiedy użyjesz dyscypliny samym sobie, spojrzenia, pielęgnuj spojrzenia. Kiedy już opanujesz, ono będzie instynktem. Jeżeli zlekceważysz przeszłość, obrabujesz przyszłość. Przyjrzyj się twojej przeszłości. Odczuj twoje tchnienia jeszcze sprzed urodzenia. Bądź wielkim królem samego siebie, królem spojrzenia, jeżeli wiesz, kim jesteś, nikt i nic cię nie zachwieje. Będziesz stąpał lekko, ale mocno na ścieżce. Będziesz umiał się cieszyć samym sobą, kiedy będziesz dawał pokarm innym spojrzeniom, innym uchom i językom. Jesteś wielkim samotnikiem, królem siebie, kochającym wszystko i wszystkich. I ten chwast, który wyrwiesz w ogrodzie, Również z umiłowaniem go wyrywasz, aby nie przeszkadzał rozwoju róży, czy tulipana, czy narcyza. Drzewo śliwki się uśmiechnie do ciebie, rozpoznasz ten uśmiech i jabłoń również przyłączy się do tego. Jak wielkim jesteś królem siebie, spójrz na swój majestat. Twoje cierpienia są wielkimi perłami, drogimi kamieniami, które przyszły do ciebie w tchnieniu wielkim. Tylko swoim spojrzeniem spojrzysz i zrozumiesz. Uśmiech wtedy objawi się na twoim obliczu, które wyjdzie z wewnątrz ciebie. Czyż jabłoń ma soki na zewnątrz? Czy śliwka ma soki na zewnątrz? Soki są wewnątrz. Cała esencja nas jest w nas wewnątrz. Więc zauważ to, mój przyjacielu, jakie twoje wnętrze, jakie twoje soki, jakie jest twoje źródło, źródło twojego tchnienia. Zawsze, kiedy jesteś spragniony, idź do źródła. Źródło jest wewnątrz każdego z nas. Więc jeżeli chcesz zmienić i do źródła, wewnątrz napij się wody ze źródła, wtedy oczy w radości załzawią, oczyszczą twoje spojrzenie. Słuch twój nagle się obudzi i słyszysz inaczej. A jak spojrzysz, co mówisz na każde słowo, będziesz wiedział, co mówisz i dlaczego. Tak jak żeglarz wielki płynie po oceanie swoją łodzią, kapitanem jest swojej łodzi, wiosłami wiosłuje i sterem steruje. Łódź jest jak nasiono, kiedy wypływa na morze i przeistacza się w wielki statek, kiedy jesteś kapitanem i wszyscy są na statku i sterujesz do przystani.
aby nabrać tchnienie i płyniesz dalej do innej przystani. Nabierasz znowu tchnienie i płyniesz do następnej. Wtedy zauważysz, że całe życie jest tylko tchnieniem. Tchnieniem twojego umysłu, który jest zaabsorbowany w tym tchnieniu. Więc spójrz na swój umysł, jak myślisz, jakie myśli twoje i innych przychodzą. Jedni na lewo, drudzy na prawo. Tak jak teraz obecnie czas mentalny nastał, psychika ludzka jest dotknięta, jedni na lewo, drudzy na prawo. Kiedy jesteś zahartowany i spoglądasz na swoją psychikę, nigdy żadna wichura ci nie zachwieje. Jedynie ciężar, który możesz nosić z pokoleń, kiedy twoje ziarno zostało zasiane, masz wybór i wolną wolę. Nikt nie powie ci, mój przyjacielu, czy masz to zaakceptować, czy nie. To jest twój wybór. W pewnych rzeczach jesteśmy tylko human. Jesteśmy ograniczeni w pewnych momentach fizycznie. Jednak nie przejmujemy się tym, ale akceptujemy, bo lekko stąpamy po naszej ścieżce. Więc kiedy dajesz pokarm, kiedy cię ktoś zapyta, potrzebuje pokarmu, możesz mu dać, napić się wina albo trucizny. Więc język jest jak miecz obosieczny, który z jednej strony daje miłość, a z drugiej nienawiść. Miłość tańczy zawsze z nienawiścią, kręcą się w koło. Miłość prowadzi. Kiedy miłość zmęczona jest, mówi do nienawiści, teraz ty prowadź.
Ale obserwujemy nasz taniec w naszej harmonii, tak jak kolor biały ma również negatyw i pozytyw, i tak jak inne wszystkie kolory. Więc kiedy już przypływamy statkiem do przystani, rozładowujemy nasze ciężary wszystkie, ciężary i tchnienia z pokoleń, aż matka fizyczna i ojciec fizyczny, aż matka duchowa i ojciec duchowy. Dlatego ten balans mentalny nastał w chwili obecnej. Ciężar umysłu jest wielki. Śliwka mówi, że jest tylko śliwką. Nie ma pretensji do jabłoni. Jabłoń nie ma pretensji do śliwki. Jakim my jesteśmy rodzajem? Ucisk mentalny narasta i będzie narastał, więc bierz te prysznice na głowę twoją w swoim charakterze, umysłu twojego i emocji. Zawsze bierz tą kąpiel. Ucisk niektórych zmiażdży, położy na łopatki. Przez gotowych ucisk przejdzie, nie zatrzymując się. Zaczął się test wielki już wcześniej dużo. Narasta w szybkim tempie. Jednych osadza na lewo, drugich osadza na prawo. Jedną umrzeć jedni będą woleli niż nieść ten uścisk psychiki, który jest przygotowany do rozdzielenia i testu wielkiego. Siła to jest wielka miłości wielkiej. Test miłości jest. Zaakceptuj więc siebie, spójrz na swój los, nie bądź zły na niego, ale możesz skrócić, jeżeli dla ciebie jest ciężki. Akceptując wszystko, co przychodzi, woda w rzece znajdzie inny zakręt, wyżłobi, czy po lewej, czy po prawej, jak się wije. Tak ty bądź rzeką, bądź wodą, która płynie do swojej przystani, a ty jako kapitan tego statku rozkazujesz wszem i wobec, patrzysz na swoje utrapienia, bóle i cierpienia, które są twoimi skarbami, więc przemień je. Spojrzyj z miłością na nie, znikną w tej chwili.
Test wielki nastał na ziemi. Aniołowie przyszli z pomocą. Tak, twoi aniołowie i wszyscy twoi pomocnicy, nauczyciele, uzdrowiciele, aby umysł twój ożył, otrzepał się z błota i wyjrzała z niego piękna natura, natura róży, które dała zapach i w lewo, i w prawo. Więc kim jesteś, jak spoglądasz na siebie? Widzisz, że ucisk przychodzi psychiczny. Słuchaj tylko głosu wewnętrznego swojego. Nie daj się zwieść innym. Pielęgnuj swoje słowa, swoją ścieżkę. Bądź zawsze sobą. Więc ze źródła pij wodę nie nadziei. Pij wodę, która w twoich ustach uzdrawia umysł twój, który rozrasta się jak kwiat piękny, daje zapach, a ty spoglądasz na niego. Więc spójrz na swój świat mentalny. Spójrz, co myślisz. Dlaczego? Dlaczego? Zadaj sobie to pytanie. Aż jesteś wielkim podróżnikiem. Kiedy ocean zagra wielkimi trąbami, falami, skrzypcami, wiolonczelami, trąbami wielkimi, zahuczy morze całe. Bądź gotowy, przygotuj się. Kiedy się przygotujesz, lęk znika. Znika cierpienie i wszystkie inne negatywne tknienia. Jesteś tylko ty i tylko ty ze swoim spojrzeniem. Sam przyszedłeś na ziemię, urodziłeś się i sam odejdziesz stąd, kiedy czas nastąpi. Więc pielęgnuj tą ścieżkę swoją, zawsze weź tą miotłę, pozamiataj ścieżkę, uśmiech wtedy nastąpi.
Kiedy masz przyspieszyć, przyspiesz. Kiedy masz zwolnić, zwolnij. Zapach poczujesz w lekkości, w miłości, w harmonii, w balansie. Poczuj siebie w tej chwili, jaki jest stan twój. Spojrzeniem, tchnieniem spoglądasz na siebie, w jakim jesteś stanie. Czyżbyś był ponad sobą? W jakim stanie jesteś w tej chwili? Kiedy wszystkie udręki są poza tobą, poczuj się lekko. Zrzuć ciężary wielkie ze wszystkich pokoleń. Poczuj się lekko. Otwórz swoje skrzydła. Skrzydła są w myślach twoich, w emocjach, są tchnieniem. Najpierw był dźwięk, stał się słowem, słowo stało się ciałem. Dźwięk wydaj wielki jak lew. Kiedy spojrzał w lustro jeziora i zauważył, że jest lwem, wielki ryk wydał, ryk wyzwolenia wielkiego, wielki dźwięk zwycięstwa ponad samym sobą, wyjścia ponad siebie. Cóż za piękność wielka spojrzenia na wszystkie twoje wcielenia. Uśmiechnij się wewnętrznie. Przemień w sobie wszystkie cierpienia, które wdychasz, i ból. Wdechnij do źródła swojego wewnątrz siebie. Wydechnij miłość, harmonię, spokój, radość, prosperity w życiu i moc wielką.
którą nam zakłócenia dają wszystkie pragnienia, zachwiania w tych pragnieniach, podsuwania nam wszystkich zabawek w kółko. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I tak bez końca. Kiedy wyjdziesz z podziemi, kopiąc te labirynty podziemne i spojrzysz słońcu w oblicze, uśmiechniesz się z Bogiem. Więc piękna jest pieśń słońca, która pięknie gra w radości i mocy wielkiej, daje nam ciepło i tchnienie oblicze. Słońce gra na swojej harfie, księżyc się przygląda, na niego pora też jest. Pluto również się przygląda i Saturn wtóruje. Merkury, Uranus, Neptun w pozycji przygotowania. Jupiter również ze swoim obliczem się uśmiecha. Tak jak dzisiaj wszystkie dusze są tutaj, przyszły na tchnienie, tchnienie spojrzenia, tchnienie źródła. I również wielcy inni zeszli tutaj między nami uczestniczyć w wielkiej melodii dzisiejszego dnia, w wielkim dźwięku. Niech się tak stanie. Amen.